Żyjemy w takich czasach, że łagodność kojarzy się ludziom ze słabością. No bo łagodny to takie lelum polelum. Czy zasady konkurencyjności i przebojowości wykluczają łagodność? Moim zdaniem nie, ale ludzie patrzą na innych bardzo powierzchownie. Jak powiedział mądry król Salomon, język łagodny potrafi złamać kość. Jest to przymiot, który łączy ze sobą miły charakter i siłę. Apostoł Paweł zaliczył łagodność do owoców ducha wymienionych w liście do Galatów 5, 22, 23. W wielu językach trudno jest znaleźć dokładny odpowiednik słowa łagodność, ponieważ opisuje życzliwość i delikatność, które są stanem umysłu i serca. Jedną z najczęściej spotykanych słabości u ludzi jest szybkie działanie i wypowiadanie się. Inaczej mówiąc, szybciej mówią niż myślą, co sprawia, że często ranią innych. Łagodność sprawia, że człowiek się zastanawia i nie działa szybko i pochopnie. W liście Jakuba 1,19 jest napisane, w jaki sposób objawia się cichość i łagodność. I cytuję: Wiedzcie to, umiłowani bracia moi, a niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. W księdze Syracha łagodność jest ściśle związana z mądrością, pobożnością i unikaniem kłótliwości. I tak łagodność ma się przejawiać w pokorze wobec Boga, czyli uznaniu swojej małości wobec Niego i Jego woli. W pokorze wobec ludzi, czyli w unikaniu pychy i wyniosłości wobec nich. W unikaniu gniewu i kłótliwości. W słuchaniu innych i gotowości do przyjmowania rad i wskazówek. Wreszcie w umiarze i roztropności w działaniu, inaczej podejmowanie decyzji z rozwagą. Księga Syracha sugeruje, iż łagodność prowadzi do szczęścia i pokoju w życiu doczesnym, jak i wiecznym.